Często twórca Tracker Camp w trakcie poruszania się z maczetą, czy też w trakcie jej transportu, gdy głownia nie jest osłonięta, może dojść do uszkodzenia odzieży, czy też innego sprzętu, a nawet do skaleczenia. Prawie każda maczeta od strony krawędzi tnącej posiada tępy grzbiet na odcinku kilku centymetrów, zaraz przy rękojeści. W trakcie pracy takim narzędziem, na chwilę, by mieć wolne ręce, można wsunąć od dołu za pas, czy też za coś, co go zastępuje. Ale jest to rozwiązanie doraźne, głownia nadal nie jest osłonięta i tak jak już wcześniej powiedziałem, może dojść do uszkodzenia ciała, czy też do uszkodzenia odzieży. Ja do swojej maczety własnoręcznie wykonałem z dwóch kawałków tworzywa sztucznego, tworzywo A B S, pochwę. Za chwilę pokażę bliżej i omówię. Tak jak mówiłem wcześniej, pochwa wykonana z dwóch kawałków tworzywa A B S. Pochwa celowo nie była formowana na gorąco. Dwa prostokątne kawałki zostały dookoła obrobione pilnikiem, nawiercone otwory i połączone przy pomocy metalowych oczek. Dół pochwy celowo nie został takimi oczkami połączony, po to, by łatwiej można było pochwę utrzymywać w czystości, by szybciej można było wypłukiwać zanieczyszczenia. Należy zadbać o to, by dobrać odpowiednią odległość między otworami, to bardzo ważne, po to, by w trakcie wkładania maczety głownia nie miała tendencji do wychodzenia bokiem, może wtedy dojść do skaleczenia. Na górze pochwy, zaraz u jej wlotu, koliste wycięcie, po to, by łatwiej i szybciej można było rozpocząć wkładanie. Taka konstrukcja sprawia, że z obydwu stron po bokach powstają szerokie szczeliny. Jest to bardzo dobry system drenażu. Woda bardzo szybko wpływa do środka i bardzo szybko z takiej pochwy wypływa. Pochwa pozostaje w czystości, a głownia wolniej koroduje. Troczenie przy pomocy kawałka parakordu i na wyposażeniu w tym wypadku Połówka kamienia, osełki i zapalniczka jako źródło ognia. Dodatkowo metr parakordu, do czego można taki kawałek parakordu wykorzystać. Mówiłem już o tym w kilku poprzednich swoich filmach. Kamień i zapalniczka przymocowane za pomocą gumowych opasek. Każda opaska z dwóch warstw gumy. Opaski cięte z dętki. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.